Siema, to jest druga część Minecraftowy Świat, gdzie gramy sobie w single playera i pluję na te lamy i nie lubię. O nie! Nie, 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 nie bij mnie, bo ja cię zabiję. Zabiję ją. Ała. Ała. A masz, masz, dziecko ci uderzę. Haha. Głupie lamy. Masz. Uciekam teraz. Pobiłem lamy. No, skóra. Lawa. Co my mamy obok tej lawy? Zaraz się spalę, więc wolę nie podchodzić. W tamtej części sobie zebraliśmy dużo rzeczy. Mam zbrojkę, jak widzicie. Przetopione żelazo, ale to już w tamtej części. I nie mogę znaleźć pustyni. Myślałem, że tam będzie pustynia, ale tam nie było pustyni. Szukamy pustyni. Więc ja się z wami widzę, jak już znajdę tą pustynię, albo chociaż będzie coś ciekawego. Jeszcze zabijemy sobie tę krowę. O kurde, ale ona skacze, znaczy skacze. Dobra. Mamy na budki już. Znaczy, nie, na spodnie, Boże, ja na spodnie zbieram. Nie, jedna nam zabrakła. Jedno krówsko trzeba zabić. Jakaś polanka, a obok polanki na pewno będzie pustynia. Dziękuję. Trzcinę sobie bierzemy. I tak jak wam mówiłem, chcę się osiedlić w ogóle w jakiejś wiosce. Muszę znaleźć wioskę i to wszystko. Dobra, to się widzimy zaraz.
No, to się widzimy zaraz. Ale to będzie złe. Jak one mnie wepchną. Chodź, chodź. Idź sobie tam, tam, nie tu, tam idź. Czekajcie. No chodź. No do lawy, no nie umiesz do lawy skoczyć. Nie, użyteczne jesteście. Dobra. Wkurzyły mnie. Przy chwili nieobecności waszej, patrzcie, co mam. Papugę. Więc jest bardzo fajnie. No i co, jeszcze nie znalazłem naszej wioski. Dopiero ją szukam. Wszedłem do jakiejś dżungli i teraz nie mogę z niej wyjść. Więc jest super. Wiecie, bo było tak, że jak się podskoczyło z papugą, to ona spadała, tak? A jak podskoczy taka po prostu? Nie, no nie spada. Dobra. To muszę wyjść tylko z tej dżungli i z której będę wychodził i się widzimy razem już znowu za chwilkę. I mogę, zobaczcie, co mamy. Co tam jest? To nie jest oczywiście wioska, ale to jest twierdza pustynna, gdzie mamy do tego questa. Tutaj mamy questa. Nic nie ma. Dobra. Oczywiście wkopiemy tutaj bokiem jakoś. Nie ma tam toporów? Nie ma. Ja myślałem, że tam spadł bloku i uruchomił płytkę. O, ho, ho, ho. No papuszko! Uciekaj mi z tą płytką. Tutaj boję się, że są trap chesty.
No i jesteśmy w domu. Super. To nam niepotrzebne jest. To nam niepotrzebne, to zaraz wykorzystamy i w ogóle tory znalazłem. Kości nie... Strzała na razie też nie jest nam potrzebna. Złote jabłko. Powder. Dobra, wybieramy teraz to. <laughs> Do wymieniania się. O Boże, złota zbroja. Na serio, jest bardzo dobrze. Diamentowa zbroja. Dla konia. Skrzynia. I siodło mamy. Możemy mieć konia, tylko jeszcze jabłko trzeba znaleźć. No to co, kopiemy się do góry. W tym o. Kurde, ta papuga mi trochę przeszkadza tu. Ja do dżungli nie mam szczęścia, więc nie idę do dżungli. Z dżungli ja chyba wychodziłem 20 minut. Nie idę w tamtą nawet stronę. W tamtych dwóch wieżach nic nie ma. Dobra, no to widzimy się, jak znajdę już wioskę. Pierwsze jeszcze tutaj ogarnę ekwipunek. Co trzeba tutaj wywalić? To trzeba wywalić. Dobra, tutaj po moich poszukiwaniach znalazłem takie coś. Dwie skrzynki zgarnąłem, aby zobaczyć, czy po prostu nic nie ma w tych skrzynkach. No i jednak są. W jednej było żelazo, a w drugiej były nasiona arbuza. Sobie tutaj przeszukamy, bo tylko dwie skrzynki wziąłem, gdzie wziąłem sobie wagonik. Skrzynię to muszę wywalić. Wagoniki się nie stakują, dlatego ich nie biorę, a skrzynka po prostu mi będzie zabierać miejsce. Pochodnie, no to dobra, podłączymy sobie pochodnie. Łóżko tak samo, aby się przespać, aby moby się nam tu nie zrespiły.
Bo przecież nie chcemy tutaj mobów mieć. I lecimy dalej. Sobie wezmę toru trochę, bo będę chciał zrobić kolejkę, jak znajdziemy już wioskę. Tam już widać dwie skrzynki. Dobra. Teraz wszystko sobie pokraftujemy. Różowy diaks. No, świetnie. Weźmiemy sobie tylko nasiona dyni. Jest! Mamy to! Tak. Mamy diamenty. Nie wiem, co zrobić z tych diaksów. Czego mojego diaksa muszę wyrzucić? To jest zadanie. Do lawy muszę je wyrzucić. No, tutaj szukaliśmy, czy tam nie, nie wiem. Żelazo, redstone. <laughs> Diamenty mamy. Oczywiście tylko jednego. Ponieważ kolega dał mi takie wyzwanie, że muszę. Oczywiście pozdrawiam kolegę Adamiana, który robił mi te zadania. O co chodzi? Co tam jest? Pierpierw sobie skraftuję te rzeczy. Dobra. Kraftować sobie chcę. Gdzie się nagrywa? Nagrywa się. Czyli pierw skraftować sobie muszę, ten jak sobie odłożymy. Pochodnie sobie wywalimy. Robimy papier. Tak o. No. Nie, jak się kompas robiło? Żelazem tak dookoła. Tak, kompas. I teraz z papieru. Nie, czekajcie, ja mam książkę Minecrafta i ja sobie sprawdzę ten crafting. Uwaga, uwaga, mam ten crafting. I mamy mapę.
O! Tam jest pustynia. Bo tam widać na końcówce jakaś góra i w tamtą stronę jest domek? Chyba nie. Ale co to jest to białe? To białe są pajęczyny. Aha. Ty, ale dziwnie się to zrespiło. Że nie pod ziemią, tylko tak na ziemi. Wkurzyłem już te pajęczyny. Tutaj crafting zostawiłem. Emeraldy mamy. To sobie wyrzucimy to. To sobie wyrzucimy. Piasek zostawimy na razie. Nic nie ma tutaj do wyrzucenia. Jedynie jest do skraftowania. Więc sobie zrobimy kilof i miecz. I siekierę. Bo nam starczyło żelaza. Sobie jeszcze siekierę zrobimy. Łopata i motyka. Dobra, mamy wszystkie narzędzia. Kolejne zadanie odhaczamy.
Crafting sobie zrobimy, będzie nam tylko miejsce zabierał. Skopiemy sobie tory. 59 mam tych torów. Raczej już tutaj żadnej skrzynki nie będzie. A, już tutaj nic nie będzie. Mamy mapę i sobie idziemy tam na pustynię. Bo tam była pustynia. To jest taka mapa. Dobra, to będzie na koniec w tym odcinku. Myślę, że odcinek się spodobał. Co prawda wioski nie znaleźliśmy, której jeszcze będę szukał i nie wiem, czy nie zmienić i nie wziąć tej najnowszej wersji, jaka jest, czyli 1.14 coś tam. Mamy taki można to nazwać, chyba nie. Taką jakby, no to powinno być po prostu w ziemi, a nie jest. Więc dziwnie. No tam mamy jeszcze skrzynkę. A nie, to chyba już skrzynki otwieraliśmy, tak. Tak, te skrzynki otwieraliśmy. Jeszcze tutaj sobie wejdziemy i kończymy odcinek. Czyli kończymy odcinek. To na tyle w tym odcinku. Nic więcej nie mogę zrobić. I tak wyszedł duży ten odcinek. No i nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na kanale i lajka, aby być na bieżąco. Minecraft się na kanale jeszcze będzie pojawiał. Zobaczymy, co jest, nagramy parę odcinków i zobaczymy, czy się przyjmie. Na razie i cześć!